A tu on jak niewolnik przed tą kniaziówną, żeby to on jej dawniej nie znał, żeby to była laszka wzięta z pierwszego szlacheckiego dworu, miałby więcej śmiałości. Ale to kniaziówna Helena, o którą on się z Kurcewiczom kłaniał, za którą i rozłogi, i wszystko, co miał, chciał oddać. Tym mu większy wstyd chłopem być przy niej, tym mniej do niej śmiał.
Sienkiewicza. Już pytano się mnie, dlaczego nie czytaliśmy 6 września. Myślę, że każdy dzień i każda pora roku jest dobra na głośne czytanie książek. Stąd też nasz wybór, a ponieważ jest to nasza pierwsza impreza tak otwarta, taka plenerowa dla mieszkańców, więc to takie nasze nowe doświadczenie i zobaczymy, jak nam to wspólne czytanie Henryka Sienkiewicza wyjdzie. Spotkanie zorganizowała Powiatowa i Miejska Biblioteka Publiczna w Kole. Oczywiście współorganizatorem jest Starostwo Powiatowe, przed placem którego znajdujemy się. Mieliśmy wykład historyczny, takie wprowadzenie, tak, do XVII, do drugiej połowy XVII wieku, prowadzony przez pana Bartłomieja Grzankę z Muzeum Technik Ceramicznych w Kole. Mamy również wiele atrakcji dla młodzieży, tak, dla dzieci, praktycznie dla dzieci. Będzie malowanie twarzy, dzieci będą mogły rysować. Jest już narysowana pierwsza część, jakby drzewko, i dzieci będą musiały trochę pobudzić swoją wyobraźnię, dorysowywać dalsze części. Ale mamy również loterię dla dorosłych. Mamy upominki w postaci audiobooków, właśnie trylogii Henryka Sienkiewicza, także myślę, że to będzie taka atrakcja dla naszych mieszkańców. No i oczywiście promujemy dla wszystkich uczestników darmowe jabłuszka, nasz narodowy owoc.
Dzisiejsza okazja do czytania Henryka Sienkiewicza pozwoliła nam także przybliżyć troszeczkę te postacie historyczne, z których Sienkiewicz utworzył bohaterów swoich powieści, bo zarówno Skrzetuski, jak i Kmicic, jak i Wołodyjowski mieli swoich odpowiedników w naszej historii.
Wieczorem konie były gotowe do drogi, ale watażka nie chciano było zjeżdżać. Siedział na pęku kobiecy w świetlicy z torbanem w ręku i patrzył na swoją kniaziównę, która już podniosła głowę, ale zasunąwszy się w drugi kąt izby, odmawiała cicho różaniec, nie zwracając żadnej uwagi na watażkę, tak jakby go wcale w świetlicy nie było.
Oczywiście oni może mieli nieco inaczej na imię i generalnie nie zawsze byli to krystalicznie czyści ludzie, ale były to postacie rzeczywiście historyczne, postacie ciekawe, no, doskonali dowódcy, których kochali żołnierze, więc mieli też umiejętności, które Sienkiewicz opisał.
On podziwiał, śledził przez ścianę oczyma każdy jej ruch, łowił uszami każde westchnienie i sam nie wiedział, co ze sobą zrobić.
Ich losy były różne. Taki na przykład Samuel Kmicic nie był zdrajcą, wręcz przeciwnie, on jako pierwszy wystąpił przeciwko Radziwiłłowi, no ale troszeczkę Sienkiewicz ubarwił tę postać, żeby nadać dramaturgii swojej powieści.
Co chwilę otwierał usta i rozpoczyna rozmowę i słowa nie chciały mu wychodzić z gardła.
A na przykład Wołodyjowski Jerzy, no, z tym się w zasadzie tylko w historii zapisał, że zginął, był tym dowódcą w Kamieńcu i zginął podczas oblężenia tej twierdzy.
Ona zbierała mu twarz blada, milcząca, z wyrazem pewnej surowości w brwiach i ustach.
Tego wyrazu nie widywał poprzednio na nim Mimowoli przypomniał sobie podobne wieczory w Redłowach, a staremu mówili jakoby żywy, jako siadali on i Kurcewicze na oku dębowego stołu.
Także nawet z takich drobnych fragmentów Sienkiewicz mógł stworzyć postać skomplikowaną, łączył wiele motywów, które się już wcześniej w literaturze pojawiały, takiego na przykład Zagłobę, no możemy go sobie odnieść do szekspirowskiego Falstaffa, do żołnierza Samochwała Plauta, do wielu innych postaci, które się w literaturze pięknej od starożytności przewijają.
Stara kniazinie już czuła Tomek kniazie rzucali kości w usta.
Także Sienkiewicz oddał w niesamowity sposób ówczesną epokę.
On wpatrywał się w śliczną kniaziównę, tak jak i teraz się wpatruje, ale wówczas bywał szczęśliwy.
Korzystał z wielu źródeł historycznych, już dzisiaj niedostępnych, z bibliotek, z archiwów magnackich, szlacheckich.
Wówczas, gdy opowiadał swe wyprawy z siczowymi, ona słuchała i czasem jej czarne oczy spoczywały na jego twarzy, a rozchylone usta malinowe świadczyły, w jakim słucha zajęciem.
Jeszcze w jego epoce można było z nich korzystać. Obecnie no, wiele z nich, z tych dokumentów nie istnieje. Tym cenniejszy jest on dla nas.
Teraz.